Dlaczego czasem trudno nam zaufać Bożym planom? Zaufanie Bożym planom bywa jednym z największych wyzwań naszej wiary. Kiedy życie nie układa się po naszej myśli, doświadczamy bólu, trudności lub niepewności, łatwo jest wątpić w to, że Bóg ma dla nas dobry plan. Jednak Biblia wielokrotnie przypomina nam, że Boże plany przewyższają nasze zrozumienie i prowadzą nas ku dobru. W księdze Jeremiasza Bóg mówi: Ja wiem, jakie zamysły mam wobec was, zamysły pomyślności, a nie zguby, by zapewnić wam przyszłość i nadzieję. Księga Jeremiasza, rozdział 29, werset 11. Te słowa są przypomnieniem, że Bóg zawsze działa dla naszego dobra, nawet gdy tego nie widzimy. Jezus w Getsemani modlił się: Ojcze, jeśli chcesz, zabierz ode mnie ten kielich. Jednak nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Ewangelia według Łukasza, rozdział 22, werset 42. Jego przykład pokazuje, że zaufanie Bożym planom wymaga pokory i gotowości do poddania własnej woli. Psychologia podkreśla, że lęk przed nieznanym jest naturalną ludzką reakcją. Ufanie planom, których nie rozumiemy, wymaga przełamania naszych obaw i nauczenia się akceptacji, że nie wszystko jest pod naszą kontrolą. Dlaczego czasem trudno nam zaufać Bożym planom? Po pierwsze, chcemy mieć kontrolę. W Księdze Przysłów czytamy: Zaufaj Panu z całego swego serca i nie polegaj na swoim rozumie. Księga Przysłów, rozdział 3, werset 5. Rezygnacja z własnej kontroli i oddanie jej Bogu bywa trudne, ale jest konieczne, by zaufać Jego prowadzeniu. Po drugie, boimy się cierpienia i strat. W liście do Rzymian Paweł pisze: Wiemy, że Bóg współdziała we wszystkim ku dobremu z tymi, którzy Go miłują. List do Rzymian, rozdział 8, werset 28. Nawet trudne doświadczenia mogą prowadzić do dobra, ale wymaga to wiary, że Bóg jest obecny w każdej sytuacji. Po trzecie, nie widzimy pełnego obrazu. W księdze Izajasza Bóg mówi: Bo myśli moje nie są myślami waszymi, ani wasze drogi moimi drogami. Księga Izajasza, rozdział 55, werset 8. Zrozumienie Bożych planów może przekraczać nasze możliwości, ale to nie znaczy, że nie są one dobre.
Po czwarte, zaufanie wymaga cierpliwości. W psalmach czytamy: cierpliwie czekałem na Pana, a On pochylił się nade mną i wysłuchał mojego wołania. Księga Psalmów, Psalm 40, werset 2. Cierpliwość pozwala nam dostrzec, jak Bóg działa w swoim czasie. Po piąte, zapominamy o Bożej wierności. W psalmach napisano: wspominaj dzieła Pana i rozważaj Jego cuda. Księga Psalmów, Psalm 77, werset 12. Przypominanie sobie, jak Bóg działał w przeszłości, pomaga nam ufać, że Jego plany są dobre również teraz. Zaufanie Bożym planom wymaga wiary, pokory i otwartości na Jego prowadzenie. Jezus powiedział: nie bój się, wierz tylko. Ewangelia według Marka, rozdział 5, werset 36. Oddając swoje życie w Jego ręce, odkrywamy, że Jego plany prowadzą nas ku pokojowi, nadziei i pełni życia. Nawet gdy droga wydaje się trudna, możemy być pewni, że Bóg nas nie opuści i zawsze będzie nas prowadził. Pokój i radość niech będą z Tobą.